Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaproponować taką mini listę piłkarzy Primera División, których część z Was pewnie nie zna, część z Was pewnie w ogóle nie słyszała o tych nazwiskach, a są to nazwiska, które w moim odczuciu szanujący się kibic już znać powinien, ponieważ są to piłkarze, którzy wydaje mi się albo za chwilkę będą gwiazdami LaLiga, albo już nawet takimi są, albo za moment trafią do największych klubów europejskich. Być może będziecie mieli okazję mnie za jakiś czas rozliczyć, kiedy okaże się, że z tych nazwisk, które przedstawię, nikt nie zrobił kariery. No trudno, może tak się okazać, ale być może pojawi się tutaj jakiś taki złoty strzał. No to jedziemy z tymi nazwiskami. Leganés to klub, który jedną nogą znajduje się już w Segunda División. Dlaczego to wszystko się tak posypało? Może kiedyś nagram o tym oddzielny odcinek, jeśli to w ogóle kogokolwiek interesuje, natomiast wydaje się, że można to sprowadzić w dużej mierze do braku bramek. Odszedł Youssef En-Nesyri, który strzelił cztery gole dla Lega, odszedł Martin Braithwaite, który za- zaproponował sześć trafień i został jeden najskuteczniejszy zawodnik, czyli Oscar Rodriguez, dziewięć goli w tym sezonie. A poza nim, jeśli spojrzycie sobie na tabelkę najskuteczniejszych zawodników Leganés, pod nazwiskiem piłkarza wypożyczonego z Realu Madryt mamy zawodników, którzy strzelili maks jednego gola. Kompletny dramat. A Oscar strzelił cztery gole z bezpośrednich rzutów wolnych, co czyni go najskuteczniejszym pod tym względem zawodnikiem w najsilniejszych ligach europejskich. W Hiszpanii najlepszym obok Leo Messiego, bo Argentyńczyk też ma cztery gole strzelone w taki sposób, ale jeśli porównacie sobie skuteczność wykonywania rzutów wolnych, to w tej klasyfikacji Oscar jest piłkarzem nawet lepszym. W meczu z Majorką strzelił gola nieprawdopodobnego, trzydzieści kilka metrów, młotek w nodze, taki tomahawk w stylu Cristiano Ronaldo z tych najlepszych czasów. Myślę, że Juninho Pernambucano takiego uderzenia by się nie powstydził. No i trudno się dziwić, że Toni Amor, asystent Javiera Aguirre, pierwszego trenera Leganés, stwierdził, że niektóre rzuty wolne bite przez Oscara są lepsze nawet niż rzuty karne. Ostatnio komentując starcie Leganés z, Gna- z Granadą znalazłem taki komentarz jednego z kibiców Lega, który stwierdził, kiedy Oscar opuścił boisko z powodu kontuzji, że to jest efekt urazu pleców, skolioza, z tego względu, że Oscar niesie na swoich barkach właśnie drużynę Leganés. Jaka jest przyszłość tego piłkarza? W Segunda División nie pozostanie. Nie ma co się czarować, nie miałoby to większego sensu, żeby piłkarz, który tak świetnie zaprezentował się teraz w rozgrywkach hiszpańskiej Ekstraklasy, spadł półkę niżej. Podejrzewam, że Real Madryt będzie chciał go wypożyczyć do klubu, który przede wszystkim stara się grać piłką, który preferuje taki futbol ofensywny, futbol taki, przy którym ci młodzi zawodnicy tak doskonale wyszkoleni technicznie jak Oscar. Tu mówimy o piłkarzu, który może zagrać praktycznie na każdej pozycji w drugiej linii, niezwykle wszechstronny zawodnik, że wyślą go do klubu, w którym będzie się mógł rozwijać. Mówi się teraz o Realu Betis, ja myślę, że może pojawić się temat Realu Sociedad, także tutaj oczywiście w tle pozostaje osoba Martina Odegaarda. W każdym razie Oscar Rodriguez, choć jest piłkarzem jeszcze nieregularnym, choć czasami troszkę ginie nam z pola widzenia podczas meczów Primera División, to zdecydowanie jest takim nazwiskiem, które warto zapamiętać i to nie tylko za te fenomenalne rzuty wolne. Myślę, że to jest piłkarz no minimum na najbliższe lata, na taki poziom klubów właśnie w stylu Betis, Sociedad walczących o europejskie puchary. Granada jest klubem, przez który w ciągu ostatnich pięciu lat przewinęło się najwięcej zawodników spośród wszystkich klubów Primera División i Segunda. Było tych piłkarzy aż stu dziewiętnastu i kiedy w tym klubie pojawił się pan Monterrubio, który odpowiada między innymi za politykę transferową, najpierw musiał zająć się bardzo dużą liczbą piłkarzy, których trzeba było poupychać w różnych miejscach, podogadywać się, znaleźć im nowych pracodawców i takich zawodników było siedemdziesięciu dwóch, bo tak funkcjonowała Granada, że miała bardzo rozbudowane rezerwy, plus ze względu na tę koneksję z rodziną Pozzo, która już nie jest właścicielem Granady, całe zastępy piłkarzy często wypożyczanych z Watfordu czy z Udinese trafiały właśnie na Nuevo Los Carmenes, w tym Paweł Bochniewicz, obecny obrońca Górnika Zabrze. Ale w Granadzie zapanowała normalność, o tym też pewnie pojawi się kolejny odcinek i pojawili się piłkarze mniej znani, mniejsze nazwiska, ale jednak prezentujący doskonały poziom. I takim bramkarze, takim bramkarzem, no właśnie, takim piłkarzem jest dwudziestosześcioletni bramkarz z Portugalii, Rui Silva, który na początku tego sezonu wysłał taki sygnał, że dzięki grze w Primera División chciałby trafić do kadry, o co oczywiście będzie mu ciężko ze względu na osobę Rui Patricio. Natomiast jeśli bramkarz Granady na tym etapie sezonu jest w stanie zachować jedenaście czystych kont, to jest to moim zdaniem wynik nieprawdopodobny i to wynika nie tylko ze świetnej organizacji w defensywie Granady, z tego oczywiście też, ale także ze względu na fenomenalną grę Rui Silvy, który przy okazji w ostatniej kolejce obronił rzut karny. I myślę, że tutaj kwestia gry w reprezentacji Portugalii będzie wracała, że to jest kwestia czasu, kiedy ten piłkarz będzie no, przynajmniej jeździł na, na zgrupowania i kwestią czasu jest też transfer Rui Silvy do mocniejszego klubu. Jestem przekonany, że gdyby teraz Rui Silva trafił na przykład do Betisu na Estadio Benito Villamarin, bo o zainteresowaniu Verdi Blancos ostatnio się mówiło, to z miejsca wygryzłby Joela Roblesa. Czy wygryzłby Tomasza Waclika w Sewilli? Nie wiem. Myślę, że jest to bramkarz porównywalny. Natomiast jeśli oba te kluby z Sewilli faktycznie już teraz zabiegają o Rui Silvę, to o czymś świadczy i wydaje mi się, że mówimy tutaj o piłkarzu, który już poziom Granady przerósł i teraz czas na kolejne wyzwania. Nie jest to piłkarz najmłodszy, dwadzieścia sześć lat, ale jest to bramkarz, tak więc dekada jeszcze przed nim. Rui Silvą uzupełniając interesują się także Benfica i Porto. Ile ten piłkarz może kosztować? Mówi się o kwocie mniej więcej na poziomie piętnastu milionów euro, natomiast to były informacje jeszcze przed lockdownem. Teraz ta cena powinna spaść, tak więc jeśli taki bramkarz jak Rui Silva byłby do wyjęcia na przykład za dychę, to jest po prostu nieprawdopodobna promocja. Jakiś czas temu zastanawiałem się, co by było, gdyby z Barceloną pożegnał się Samuel Umtiti i gdyby nagle Barcelona postanowiła sprzedać Clementa Longleta, albo gdyby chciała znaleźć alternatywę dla Longleta. I dla mnie takim naturalnym kandydatem, który jeszcze nie jest oczywiście gotowy na grę w samej Barcelonie, ale być może gdyby trafił na Camp Nou, to później, gdyby dobrze się rozwinął, to mógłby wskoczyć na ten najwyższy poziom, jest Pau Torres, obrońca Villarreal i już reprezentacji Hiszpanii. Jemu wystarczyło dziesięć spotkań w LaLiga, żeby dostać pierwsze powołanie z drużyny La Roja i naprawdę znakomicie rozwija się ten elegancko grający stoper. Stoper bardzo nowoczesny, pasujący do takiego futbolu w stylu właśnie Guardioli, wyprowadzenie piłki, głowa do góry, szukamy różnych opcji podania, a przy tym akcenty w ofensywie. Wydaje mi się, że jest to piłkarz, który gdyby Manchester City nie miał teraz Aymerica Laporta, to rzuciłby z pewnością okiem właśnie na Torresa. O tym też się mówiło właśnie o zainteresowaniu takich klubów i jestem przekonany, że kole-, jeśli Pau Torres nie opuści Villarreal już teraz, to dokona tego w, naj-, w następnym oknie transferowym, czyli za rok, bo wydaje mi się, że to jest też taki zawodnik, który wskoczy na taki poziom, gdzie dobije po prostu do tego sufitu, już dalej nie będzie w tym miejscu się rozwijał w wystarczającym tempie. Władze Villarreal twierdzą, że gdyby mogły, to chciałyby podpisać dożywotni kontrakt z Pau Torresem, żeby mieć stopera na dekadę. Robert Moreno, do niedawna selekcjoner reprezentacji Hiszpanii, dzisiaj prowadzący Kamila Glika w Monako, twierdzi, że jest to stoper jak z podręcznika. Idealny taktycznie, idealny jeśli chodzi o ustawienie, a przy tym świetnie wyprowadzający piłkę. A zwróćcie uwagę, że od kiedy w futbolu pojawili się tacy piłkarze jak Piqué i Ramos, to cały czas w trakcie tej sztafety pokoleń pojawiają się kolejni zawodnicy aspirujący do gry w reprezentacji Hiszpanii, natomiast brakuje takiego jednego klarownego kandydata, o którym moglibyśmy powiedzieć, no to to jest wreszcie taki stoper, który uspokoi kadrę Hiszpanii na kilka lat. Z tym nie poradził sobie ani Marc Bartra, ani Diego Llorente, ani w zasadzie inni piłkarze, którzy dostawali tam powołania, Inigo Martinez chociażby, i wydaje mi się, że Pau Torres do takiej gry absolutnie jest predestynowany i że on sobie z tym poradzi. Dla pana Janesy wzór poświęcenia i wysiłku, piłkarz, który przeszedł wszystkie kategorie młodzieżowe Villarreal, który potrafi fantastycznie szkolić młodych piłkarzy i który później potrafi także przygotowywać środkowych obrońców do transferu. Coś o tym mogą powiedzieć między innymi Mateo Musacchio, Eric Bailly czy Gabriel Paulista występujący w Walencji. Natomiast patrząc na potencjał Pau Torresa, nie zdziwię się, jeśli ten facet zrobi większą karierę niż wymieniona trójka. I kolejny świetny stoper, który na sto procent zmieni teraz klub, Mohamed Salisu, klauzula dwanaście milionów euro, Real Valladolid, super warunki fizyczne, wyprowadzenie piłki, dobrze ustawiający się piłkarz, bardzo inteligentny, odkrycie tego sezonu Primera División, jeśli chodzi o obrońców, czy numer jeden, nie wiem, ale top trzy, top pięć z pewnością. Jakie kluby pytają o Mohameda Salisu? Tutaj posłużę się cytatem z dyrektora Miguela Angela Gomeza, pracującego w Realu Valladolid. Jest Anglia, są dwie oferty z Francji, są trzy oferty z Włoch i z Hiszpanii jedna. Jaka z Hiszpanii? Prawdopodobnie chodzi o Atletico Madryt i jakiś czas temu Juan Mata senior, ojciec oczywiście piłkarza Manchester United który jest agentem reprezentującym właśnie Mohameda Salisu, przyznał, że najbliższe okno transferowe to będzie mercato właśnie dla tego zawodnika, który no, opuści po prostu Real Valladolid. Ronaldo już zabezpieczył się, jeśli chodzi o obsadę tej pozycji, ściągając z Realu Madryt Javiego Sancheza i godząc się poniekąd, że takiego zawodnika utrzymać się nie da. Jaki klub ostatecznie sięgnie po Salisu? Być może sam zawodnik wyjdzie z założenia, że on jeszcze nie jest gotowy na takie mm, topowe granie w klubie właśnie typu Atletico czy w jakimś topowym klubie Premier League. Być może wybierze jakąś taką stację pośrednią. Tutaj mówiło się między innymi o Rennes, które byłoby w stanie zaproponować takie pieniądze i w którym być może mógłby się jeszcze lepiej rozwinąć Salisu i niewykluczone, że wtedy w drugą stronę z kolei powędrowałby Clément Grenier, którego łączy się z Realem Valladolid, tak nawiasem mówiąc. W każdym razie co do tego można być przekonanym, jeśli chodzi o innych piłkarzy, oni niekoniecznie zmienią kluby już teraz. No Oscar Rodriguez na pewno, natomiast Mohamed Salisu na bank zmieni teraz klub, no chyba że wydarzy się nagle jakaś katastrofa i dozna bardzo poważnej kontuzji, ale myślę, że tak czy inaczej klub zainteresowany usługami tego piłkarza i tak po prostu by po niego sięgnął. A jeśli chodzi o środkowych obrońców, i tutaj wymienię dwa nazwiska, bank w tym sezonie absolutnie rozbiła Sevilla. Przede wszystkim Diego Carlos, potężny brazylijski stoper, który naprawdę wyrasta na kompletnego środkowego obrońcę w tym sezonie Primera División. Dla mnie absolutnie jedenastka sezonu. Jest gra z piłką, są warunki fizyczne, skuteczność w defensywie, jest absolutnie wszystko, a przy tym to, co szczególnie mi się podoba u Diego Carlosa, to te takie dłuższe podania idealnie zagrane co do centymetra w stylu Virgila van Dijk'a. Nie twierdzę oczywiście, że jest to poziom Holendra, natomiast wydaje mi się, że gdyby Diego Carlos teraz trafił do klubu elitarnego, czyli mówię o klubie top dziesięć z Europy, to powinien sobie poradzić. Co mnie dziwi, że ten piłkarz tak długo występował w Nantes, to znaczy w przeciętnym jednak klubie Ligę, że żaden dyrektor sportowy nie zdecydował się go wyjąć wcześniej. Monchi zaryzykował, Monchi postawił, Monchi znający świetnie rynek francuski uznał, że idealnym kolejnym przystankiem dla Diego Carlosa powinna być Sevilla i to się sprawdziło. A Monchi przy okazji sprowadził także droższego piłkarza, piłkarza, który jeśli spełnią się wszystkie bonusy, może stać się najdroższym zawodnikiem w historii klubu ze Stadio Sanchez Pizjuan z Girondins Bordeaux, Jules Kounde. To jest piłkarz młodszy, piłkarz bardziej na przyszłość, jeśli chodzi o Sevillę, piłkarz bardziej nerwowy, bardziej niepewny. Tak to wyglądało zwłaszcza na początku sezonu, kiedy zdarzały mu się, zdarzała mu się duża liczba błędów, natomiast z każdym kolejnym miesiącem Kounde wyglądał coraz lepiej i dzisiaj faktycznie można powiedzieć, że Sevilla ma dwóch kapitalnych środkowych obrońców. Natomiast pytanie, czy będzie w stanie ich obu utrzymać. Oczywiście Sewilli nie czeka teraz tak ruchliwe okno transferowe jak przed rokiem, kiedy dokonano prawie czterdziestu transakcji, wymieniono praktycznie całą kadrę. Natomiast wydaje mi się, że takich zawodników jak Diego Carlos i Kounde trudno będzie utrzymać. Natomiast Sevilla jest takim klubem, w którym gra się, uwierzcie, naprawdę z potężną presją. To znaczy wystarczy ci kilka słabych występów i albo dziennikarze zwalniają trenera, albo wychodzą z założenia, że jakiś piłkarz już się nie nadaje. I dzisiaj możemy przyznać rację Monchiemu, który kiedy Kounde wyglądał naprawdę bardzo słabo, powiedział tak: on ma dwadzieścia lat, ale ludzie w piłce dziś nie potrafią już czekać. Dani Alves w tym wieku przyszedł do nas. Jest idealny do wysuniętej linii obrony u Lopeteguiego, oglądałem go wielokrotnie, to ryzyko jest mniejsze niż się wydaje. Kounde jest dużo dojrzalszy niż wskazuje jego dowód, a przy okazji mówimy o zawodniku, który w razie jakiejś awarii, emergency może wystąpić nawet na pozycji prawego obrońcy. Nie jest to oczywiście jego ulubione miejsce na boisku, natomiast bądźmy szczerzy, jeśli Monchi wyciąga jakieś perełki z ligi francuskiej, patrz Grzegorz Krychowiak, to za chwilkę szybko się na tym też odbije finansowo. Jestem przekonany, że obaj ci piłkarze, i Diego Carlos, i Kounde, przyniosą wielkie pieniądze do tego skarbca Sewilli. Jeśli jest w Hiszpanii jakiś klub, który możemy pochwalić za szkolenie bramkarzy, przede wszystkim w ostatnich sezonach, tak jak Valencję, za produkowanie lewych obrońców, to z pewnością jest to Athletic. Natomiast ze względu na gigantyczną konkurencję nie każdy bramkarz może zostać w Bilbao i tam się przebijać. Tego przykładem jest Aitor Fernandez, niski bramkarz, bramkarz, który znalazł się już na przedwstępnej liście Luisa Enrique i niewykluczone, że przy kontuzji któregoś z tych podstawowych bramkarzy dostanie szansę. Najczęściej interweniujący golkiper w Primera División, facet, który ma niesamowicie dużo pracy w Levante, piłkarz, o którym mówi się stosunkowo niewiele, natomiast on bazuje przede wszystkim na refleksie, na intuicji, na takim instynkcie w bramce. Naprawdę super bramkarz, o którym powinno się chyba mówić mimo wszystko więcej i tak się zastanawiam, jak dzisiaj podchodzą do tego wszystkiego trenerzy bramkarzy. Oczywiście konkurencja w ostatnich latach w Atletiku była potężna, bo to był Kepa, to był Alex Remiro, na tego bramkarza chcieli stawiać. To miał być generalnie bramkarz przyszłości, natomiast on Athletic, jak twierdzą władze w Bilbao, po prostu wystawił i zdecydował się na Real Sociedad. Był Kepa, był no właśnie wspomniany Alex Remiro, był Unai Simon, nawet solidny, choć wyśmiewany Iago Herrerin. Z tego względu właśnie padł ofiarą gigantycznej konkurencji Aitor Fernandez. Teraz występuje w Levante. Czy zmieni klub na jakiś bardzo mocny? Podejrzewam, że nie, bo podejrzewam, że te warunki fizyczne będą go jednak ograniczały. Natomiast jak na możliwości Levante jest to piłkarz, który zdecydowanie wybija się ponad ten klub. No i właśnie ten Athletic spośród klubów z pięciu najsilniejszych lig europejskich rzecz jasna jest klubem, który wykorzystał najmniejszą liczbę piłkarzy w ostatnich latach, ale bramkarzy kilku tam oglądaliśmy. Teraz oglądamy Unaia Simona, który przeszedł ciekawą drogę, to znaczy on raczej nie był traktowany od samego początku jako pierwszy wybór. Władze Atletiku sądziły, że Alex Remiro jest bramkarzem lepiej wyszkolonym. Dzisiaj okazuje się, że jednak Unai Simon jest lepszy.
I sytuacja była o tyle ciekawa, że w pewnym momencie Unai Simon wylądował na wypożyczeniu w drugoligowym Elche. Tak to często wygląda, jeśli chodzi o golkiperów wyszkolonych właśnie w Bilbao, że oni są wypożyczani do klubów z niższych lig jak Kepa, na przykład do Realu Valladolid. No i cóż, i Unai Simon wylądował w Elche, posiedział tam dwadzieścia dni, co się okazało, że Athletic rozbił bank, sprzedając Kepę do Chelsea, a przy okazji kontuzji doznał Iago Herrerin, który miał go wtedy zastąpić. Przy okazji też oczywiście toczyły się negocjacje w sprawie kontraktu ze wspomnianym Remiro. Unai Simon został więc po tych dwudziestu dniach wezwany. Zaprezentował się naprawdę doskonale, później były wzloty i upadki, przegrana rywalizacja z Iago Herrerinem, natomiast dzisiaj trudno wyobrazić sobie bramkę właśnie bez Unaia Simona. Rafael Alcorta, dyrektor sportowy Atletiku, twierdzi, że to już jest gotowy piłkarz, który daje spokój. Pyta o niego między innymi Valencia i to nie może zaskakiwać. Natomiast w kontekście wychowanków Atletiku zawsze pojawia się takie pytanie, czy znów będziemy mieli do czynienia z piłkarzem, który na tyle utożsamia się z Bilbao, że będzie chciał tam zostać do końca kariery, jak być może Iker Muniain czy Iñaki Williams, czy kiedy pojawi się jakaś ciekawa oferta z klubu, na przykład Premier League, zdecyduje się na odejście. Na razie tego nie wiemy, natomiast Unai Simon to też jest nazwisko, które myślę, że zostanie zahaczone przez Luisa Enrique w najbliższym czasie. Na liście przedwstępnej także już się znajduje. Skoro jesteśmy przy kraju Basków, Mikel Merino, piłkarz, któremu średnio powiodło się w Borussii Dortmund, średnio powiodło się w Newcastle United i pewnie kibice Bundesligi, a także Premier League dziwią się, że zwracam uwagę na tego piłkarza, natomiast w kontekście Merino ja jestem przekonany, że gdyby futbol nie został przerwany, on miałby za sobą albo już teraz debiut w reprezentacji Hiszpanii, albo minimum powołanie na mecze marcowe albo czerwcowe. Piłkarz, który trafił do idealnego dla siebie środowiska, początek był nierówny, natomiast dzisiaj jest gwarantem pewnej stabilizacji w drugiej linii Realu Sociedad. Stabilizacji to słowo klucz, ponieważ gwarantuje to, czego czasami brakuje Martinowi Odegaardowi, który bywa chimeryczny, na co wpływ rzecz jasna mają kontuzje i ten rok dwa tysiące dwudziesty już tak udany w wykonaniu Norwega nie jest. Natomiast Mikel Merino jako ta ósemka grająca przed obrońcami, która potrafi pracować w defensywie, który jest świetny, jeśli chodzi o pojedynki powietrzne, który zdobywa sporo bramek po uderzeniach głową, który przede wszystkim ma jedną rzecz, wyprowadzenie piłki, to charakterystyczne zagranie między formacjami, prostopadłe podania, które gubią czasami czterech, czasami pięciu rywali i umożliwiają przekazanie piłki właśnie do Martina Odegaarda, który później z kolei transportuje ją do napastników. W Realu Sociedad jest wielu kluczowych piłkarzy, natomiast tak podejrzewam, że gdyby w prywatnej rozmowie trener Txuri Urdin i Imanol miał powiedzieć, który zawodnik jest dla niego najważniejszy, ja obstawiam, że wskazałby właśnie Mikela Merino, zawodnika, który tak swoją drogą podejrzewam, że bardzo wiele zawdzięcza Janowi Urbanowi, bo to był kluczowy trener w jego karierze, trener, który faktycznie na niego postawił w Osasunie i który zauważył u niego olbrzymi potencjał. A z Osasuny zapamiętajcie sobie Jedno nazwisko, tak na szybko, Pervis Estupiñán, łączony już z gigantycznymi klubami jak Barcelona, jak Manchester United, także jak inne kluby z Premier League. Ja jeszcze nie do końca wierzę w te informacje, natomiast jest to piłkarz, który z każdym kolejnym sezonem się rozwija i który pokazuje, że zamierza aspirować faktycznie do topu. Niesamowicie przebojowy, taki eksplozywny boczny obrońca, który praktycznie cały czas gra z przodu. Niesamowity ciąg na bramkę, wydolność, bardzo mocny strzał, bardzo duża liczba dośrodkowań. To wszystko gwarantuje Ekwadorczyk, który kiedyś grał w Granadzie, w rezerwach tego klubu z Pawłem Bochniewiczem i Paweł właśnie chwalił tego piłkarza za taką boiskową bezczelność, bo nie widzi przeszkód. Czasami jakby miał klapki na oczach, jedzie po prostu do przodu Pervis Estupiñán, ale pamięta także o powrotach do defensywy i oczywiście, choć teraz wymienia się go w kontekście Chelsea czy Manchester United, to wydaje mi się, że jeszcze jest za wcześnie na taki klub, ale gdyby Estupiñán teraz wylądował w jakimś klubie, na przykład na poziomie Sevilli, gdyby Sergio Reguilón zdecydował się na powrót do Realu Madryt, a później wybrał jakiś inny klub, to nie wykluczam, że Ekwadorczyk tam właśnie wykonałby, wykonałby ten kluczowy krok w kierunku futbolu elitarnego. Zdecydowanie nazwisko reprezentanta Ekwadoru to jest nazwisko do podkreślenia i to taką naprawdę grubą kreską. To by było tyle. Czekam na Wasze propozycje, jakich nieoczywistych piłkarzy Wy wskazalibyście właśnie w takim odcinku. Mam oczywiście świadomość, że wielu z Was doskonale zna tych zawodników, natomiast myślę, że jeśli ten kanał oglądają także kibice innych lig niż hiszpańska, to to mogą niekoniecznie tych piłkarzy kojarzyć, a warto, żeby ich zapamiętali, bo kto wie, być może któryś z tych piłkarzy kiedyś wyląduje właśnie w Chelsea, United, Arsenalu, Tottenhamie, Bayernie, Borussii, Juventusie i tak dalej, i tak dalej, bo jest tutaj faktycznie kilku zawodników predestynowanych do wielkiej gry. W każdym razie czekam na Wasze propozycje, co Wy sądzicie na ten temat, nieoczywiste postaci z LaLiga, na które warto zwrócić uwagę. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam oczywiście do aplikacji Canal Plus przez internet, gdzie możecie oglądać wszystkie nasze mecze, wszystkie programy. Teraz nowa propozycja, Jej Wysokość Premier League, czyli naprawdę świetny cotygodniowy program o Premier League prowadzony przez Andrzeja Twarowskiego. Także moje rozmowy. W tym tygodniu proponuję rozmowę z Joelem Valencją, najlepszym piłkarzem ostatniego sezonu Ekstraklasy, dziś występującym bez większego powodzenia w Brentford w Championship. W każdym razie zapraszam Was właśnie na tę rozmowę, którą zawieszę tutaj w linku, kiedy tylko zostanie ona opublikowana. Jak zwykle byłbym wdzięczny za łapki w górę i za komentarze, bo wiadomo, na co to wszystko wpływa i bardzo Wam dziękuję za uwagę. Miłego dnia, słyszymy się w weekend przy meczach.